Dzień dobry, nazywam się Bartosz Siemieniec i dzisiaj razem z Mają Szul zaprezentujemy, w jaki sposób należy prawidłowo wiązać pas. Maju, możesz rozwiązać? Przede wszystkim musimy zwrócić uwagę na to, żeby końcówki pasa były równe. Kiedy mamy już równe końcówki, możemy przejść do zawiązania pierwszego węzła. Jedną końcówkę kładziemy na górę drugiej, po czym przeprowadzamy ją tutaj pod spodem. W tym momencie należy pas ścisnąć, ale nie możemy zrobić tego do góry, tylko musimy wykonać to do boku. Następnie ta końcówka, która była na górze, ponownie idzie na górę i przechodzi tutaj dołem i wykonujemy związanie dokładnie w ten sposób. Tu możemy oczywiście jeszcze obrócić, hop, i mamy zawiązany pas. Dziękuję serdecznie i do zobaczenia w kolejnym odcinku naszej serii.